Szczęść Boże, witam Was czterdziesta druga Gdańska Piesza Pielgrzymka na Jasną Górę!
Zapraszamy Gdańsk. Chodźcie! Po szesnastu dniach pielgrzymowania przed tron Jasnogórskiej Pani dotarła czterdziesta druga Gdańska Pielgrzymka Piesza. Rozpoczęliśmy nasze pielgrzymowanie dwudziestego ósmego lipca mszą świętą w Bazylice Mariackiej w Gdańsku. Zgodnie z hasłem tegorocznej pielgrzymki, które brzmiało: bądź mężny i mocny, staraliśmy się uczyć męstwa, żeby być mocnymi nie tylko na pielgrzymce, ale także w codzienności, do której niebawem wrócimy.
Naszymi przewodnikami w odkrywaniu mocy i męstwa byli bohaterowie biblijni. Przede wszystkim Jozue, do którego Bóg skierował słowa: bądź mężny i mocny, ale także sędziowie i prorocy, którzy podczas różnych prób, trudności i przeciwności wykazywali się nadzwyczajnymi męstwem i mocą. W tym roku pielgrzymowaliśmy jako jedna wspólna grupa. Składa się ona ze stu siedemdziesięciu osób idących na całość pielgrzymki oraz osób idących kilka dni lub dojeżdżających na jeden dzień. Zatem w tegorocznej pielgrzymce łącznie wzięło czterystu osiemdziesięciu pielgrzymów. Najstarszym pielgrzymem jest siostra Krystyna, która ma osiemdziesiąt lat, a najmłodszy to niespełna półtoraroczny Jeremiasz, który na, pielgrzym, na pielgrzymce jest już po raz trzeci. Podczas pielgrzymki towarzyszył nam także nasz pasterz, ksiądz biskup Piotr Przyborek. Oraz pierwszy kierownikiem prowadzącym nas z północy na południe Polski, zarówno fizycznie, jak duchowo, jest ksiądz Michał Zegarski. W tym zadaniu pomagali mu także kapłani, ksiądz Władysław Pałys, ksiądz Maciej Śpigoń, ksiądz Patryk Misiewicz, ksiądz Jerzy Stolczyk, ksiądz Tomasz Biedrzycki, ksiądz Piotr Belecki, ksiądz Marcin Blok oraz ksiądz Adam Jeszka. Szła z nami także Nazaretanka, siostra Benedetta, odpowiedzialna za sekretariat Gdańskiej Pieszej Pielgrzymki. Było z nami siedem osób niepełnosprawnych, przemierzających pielgrzymkowy szlak na wózkach inwalidzkich wraz ze swoimi opiekunami. W grupie biało-złotej zgromadziło się prawie siedem i pół tysiąca osób modlących się za nas każdego dnia. Chcemy z serca podziękować wszystkim, którzy pomogli nam na pielgrzymkowym szlaku. Dziękujemy tym, którzy na pielgrzymce pełnili różne funkcje. Naszym porządkowym, medycznym, muzycznym, kwatermistrzom medialnym, sekretariatowi pielgrzymki, siostrom odpowiedzialnym za sklepik, a także bratu zbierającemu intencje.
Dziękujemy wszystkim naszym kierowcom, obsłudze technicznej od nagłośnienia na czele z bratem Zenkiem oraz firmie autokarowej, dzięki której pielgrzymi mogli dołączyć do pielgrzymki, aby przebyć z nią chociażby jeden dzień drogi. Dziękujemy koordynatorowi i wolontariuszom Grupy Biało-Złotej. Dziękujemy także wszystkim dobrodziejom, proboszczom parafii, w których mogliśmy się zatrzymać, i gospodarzom, którzy pomagali nam na trasie, udzielając noclegu, przygotowując posiłki, dzieląc się z nami swoją dobrocią i życzliwością. Dziś donieśliśmy na Jasną Górę wasze intencje, polecając was Maryi. Naszą pieśnią chcemy prosić, abyśmy wszyscy za wstawiennictwem Jasnogórskiej Pani byli mężni i mocni. Zatem zaśpiewajmy wspólnie pieśń Niech Pan udzieli mocy swemu ludowi.
Niech Pan udzieli mocy swemu ludowi, niech Pan błogosławi swój lud. Niech Pan udzieli mocy nam, darząc nas spokojem. Niech Pan udzieli mocy swemu ludowi, niech Pan błogosławi swój lud. Niech Pan udzieli mocy nam, darząc nas spokojem. Niech Pan udzieli mocy swemu ludowi, niech Pan błogosławi swój lud. Niech Pan udzieli mocy nam, darząc nas spokojem.